Hejcie moi drodzy, następny dzień. Wczoraj rozsialiśmy pod kukurydzę potas z siarką oraz usługowo też trochę potas z siarką oraz wapno granulowane. Dzisiaj też trochę poopowiadam o wapnie, którym handluję i które jest godne polecenia. Także kolejna rzecz, która, którą się zajmuję w mojej działalności pozarolniczej. Okej, kilka słów o wapnie. Tak, świeża dzierżawa od ubiegłego roku. Rok temu zastosowaliśmy tam osiemset kilo wapna, no i w tym, w tym roku podobnie też osiemset, czyli to, to pozwoli nam podwyższyć P H około zero przecinek osiem jeden, takie dwie dawki wapna granulowanego, szybko przyswajalnego. No i oczywiście przede wszystkim, może bo samo P H nie jest tutaj kluczową rolą, zapewniamy roślinie swobodny dostęp do składnika pokarmowego, jakim jest wapń. A jak wiemy, każdy niedobór składnika, czy to jest azot, potas, fosfor, czy, czy wszystkie inne mikroelementy, powoduje już nam znaczną zniżkę plonu. I gdzie kukurydza, e, może nie wszystkie odmiany, ale zazwyczaj jest dość tolerancyjna, jeśli chodzi o niższe P H, gdzieś te nawet pięć, pięć i pół ona sobie już całkiem nieźle radzi. O tyle niedobór składnika pod, pokarmowego w dużych ilościach jest bardziej ujemnym, może bar-, bardziej ujemnie wpływa na zniżkę plonu. Dzisiaj warunki pod rozsiew wapna nie za bardzo, czyli mam taką mokrą pogodę, gdzieś tu taka mrzaweczka. Ja się tego nie boję. Wapno jest bardzo dobrej jakości, także nawet w takich warunkach możemy, możemy rozsiewać. Jakie wapno jest dobre? Tak jak wcześniej wspomniałem przy rozsiewaczu, musi być bardzo dobrze zmielone, to jest podstawa, żebyśmy pod paznokciem nie czuli żadnej, żadnej frakcji gruboziarnistej, grubego piasku czy, czy żwiru, bo to bardzo negatywnie nam wpływa na rozpuszczalność. Musi być powtarzalne, granulka musi być stabilna, czyli twarda, a zarazem na tyle miękka, żeby dobrze się rozpuszczała. Co tam jeszcze? No i to w zasadzie tyle, tak? Problemem też niektórych firm wapiennych jest taki, że po prostu raz jest dobre, raz jest niedobre, raz po prostu się mieli w rozsiewaczu, raz się nie mieli. No a tu musi być ten zachowany kompromis. Moja przygoda z działalnością pozarolniczą właśnie zaczęła się od wapna granulowanego. Także po prostu wapno granulowane w gospodarstwie stosujemy od piętnastu lat i tylko granulowane, sypkiego nie stosowaliśmy. I stosując dawki co roku po trzysta kilo, bądź co drugi rok o pięćset lub według potrzeb, gdzie jest słabe P H, no to możemy zastosować nawet tonę gdzieś miejscowo, placowo, a tam gdzie jest e, <clears throat> P H uregulowane sześć i pół, siedem, to możemy obniżać te dawki tam trzysta pięćset kilo co, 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 co drugi rok na przykład i spokojnie to nam wystarcza. E, także to w gospodarstwie się sprawdza. Oczywiście stosowanie wapna granulowanego nie jest najtańszą opcją, aczkolwiek e, precyzja, no i też w przeliczeniu na pieniążki finalne, ile kosztuje taki tir wapna, a ile tir saletry kosztował, a ile kosztuje teraz, no to już w ogóle myślę, że to jest ostatnia rzecz, jeśli chodzi o nawozy, którą, na której musimy, powinniśmy oszczędzać. No to lecimy na pole. E, dawka. Chcemy tutaj wysiać osiemset kilo. Ustawiłem e, gdzieś na pięćset, czterysta siedemdziesiąt kilo saletry i zazwyczaj tutaj wapna wychodzi dwa razy więcej. Także jakieś tam siedemset pięćdziesiąt kilo. E, tutaj ta część wydaje się najbardziej kwaśna, taka najbardziej przepuszczalna, także jeżeli nam zostanie w rozsiewaczu, no to po prostu tutaj damy podwójnie lub zmniejszymy otwór i no jakoś będziemy sobie radzić. Zobaczymy, jak wyjdzie. Dobra, na razie chyba wszystko idzie zgodnie z planem, także nic się nie zawiesiło. Ładnie granulka leci, mam nadzieję, że to widać. Prędkość tak jak wczoraj, dwanaście na godzinę, tysiąc trzysta obroty, wałek pięćset dwadzieścia eko, także e, jakieś tam pięćset pięćdziesiąt e, lecimy. Dobra, dolatuje też, także jest ok. Do granicy. Może nawet troszeczkę bliżej. Aczkolwiek, dobra, wiadomo, o co chodzi. Dzisiaj bez nawigacji, wczoraj ścieżki były zrobione, także już aż tak leniwy póki co nie jestem. Lecimy, drugi rozsiewacz. Zawsze trochę błoto chlapie. Dobra. Zobaczcie, mało co zostało, także nawóz naprawdę bardzo dobra jakość. Trochę mi się zawieszało, bo kratki są zbyt drobne. Także robimy tak. I, sypie, i sypiemy. I sypiemy bez kratek.
Worki sześćsetki. Także te dwa czterysta wozimy. Zetor też na spokojnie te dwa czterysta podnosi, nawet z obciążeniem rzędu gdzieś tam sześćset kilo na przodzie. Tutaj case tona, także spokojnie byśmy mogli jeszcze więcej załadować. Aczkolwiek rozsiewacz ma ograniczenia. Dobra, czyli tak, ok. Na polu, na polu, włączamy rysowanie i tutaj nam się skończyło w środku. E, Także też rysowanie wyłączyłem, także będziemy wiedzieć, dokąd rozsiewać. Dobra, gaz na minimum. Wałeczek włączony. I rura. O kurde, automat. Dobra, dobra. dwanaście na godzinę, stabilizujemy. Dobra, teraz tak, limiter. Dobra, jest u góry, jest wszystko ok. Dobra, ha, ha, ha. Także widzimy tutaj, idzie podwójnie, wyłączamy, wałeczek wyłączamy i jedziemy w kolejną ścieżkę. Kiedy rozsiewać wapno? Kiedyś tylko praktycznie można powiedzieć, że po ściernisku jesienią się rozsypywało, a teraz de facto rozsiewa się wapno całym rokiem. Przed chwilą miałem trzy telefony o wapno, także ludzie też pod kukurydzę, pod buraki wiosną jeszcze działają z wapnem jak najbardziej. Po inne lata też, wiadomo, na przykład siejemy rzepak, zboża szybko, szybko jesienią. Ten dzień gdzieś tam powiedzmy na wagę złota, żeby optymalne warunki zasiać ten rzepak czy tam zboża. Także nawet sialiśmy pogłównie w zbożach i w rzepaku po inne lata w grudniu. W tym roku to się nie udało, raz, że tutaj miałem po prostu sezon kukurydziany bardzo intensywny, jeśli chodzi o sprzedaż nasion. A dwa, że pogoda taka była, powiedzmy, bardzo w kratkę, yy, krany już pozamykane, później to myć wszystko w mrozie lub w tych niesprzyjających warunkach, to tak powiedzmy średnio mi się uśmiechało, także yy, Te pola, które chciałem też wysiać, czyli akurat na rzepak, bo na połowę pól było to rozsiane na ściernisko. Także nie było rozsiane, także po, powiedzmy w tym roku po zbiorze rzepaku damy dawkę mm, większą, bardziej konkretną. No i tutaj ten wyjątek, te pole, po prostu gdzie tutaj nad tym P H, nad tą dostępnością tego wapnia po prostu chcemy popracować. Pomimo tego deszczyku w nocy, paru milimetrów, całkiem fajnie się rozsiewa, opony nie są oblepione, a też swoją drogą w tej części pola jest bardziej przepuszczalna ziemia, to też robi swoje. No i w sumie można jeździć obok tych śladów, które wczoraj wykonywaliśmy, żeby w jednym miejscu tej gleby tak nadmiernie nie ugniatać. Wapno jak wapno, leci bardzo daleko. Aczkolwiek zawsze te nawozy to nie jest tak, że lecą powiedzmy dwanaście metrów w lewo, dwanaście metrów w prawo, tylko one zawsze z tym nakładem, także po to są właśnie ten e, limiter. Przyszły tydzień pewnie uprawa, e, może też e, parę godzinek w, gdzieś zagospodarujemy w tym tygodniu, to byśmy ogarnęli agregat, wymiana redlic, przesmarowanie, przejrzenie, żeby wszystko było tak jak należy. Parę dużych kamieni jest i teraz kwestia, może też ładowarką byśmy tutaj pozbierali te kamienie. Hmm, optymalnie byłoby mieć na przednim tuzie takie widły do podbierania kamieni. Może gdzieś w ogłoszeniu będzie, a może macie takie coś na sprzedaż, dajcie znać. Może byśmy się dogadali.
W kierunku Białegostoku
No i jesteśmy, ostatni rozsiewacz. Dobra, to tak zobaczymy.
między dwunastu dwieście osiemdziesiąt.
Będziemy tradycyjnie zamykać tak, jak to powinno wyglądać.
Rannych w Pomorzu
I zobaczymy, co się wydarzy na końcu rozsiewacza.
na osiem
Raz, dwa, trzy.
A to są fakty R M F F M. Problemy z lotniczym na Europejskie Igrzyska Olimpijskie, które w czerwcu mają się odbyć w Krakowie i Małopolsce. Jak dowiedział się reporter
O, tutaj na lewo i tutaj do tego miejsca słabsza ziemia. Tutaj już widzimy, że ta gleba jest naprawdę ciężka. Mróz zrobił swoje tą, tej zimy, także myślę, że całkiem fajnie tutaj będzie się uprawiało.
Krzysztof Różalski.
No ale też mozaika, tutaj trochę lżej, znowu tam ciężej. No i tutaj właśnie może, o, gdzie ta bardzo ciężka ziemia prześwituje, tutaj już kiełkuje perz. Także no zobaczymy, w jakiej on będzie kondycji przed zasiewami kukurydzy i być może tutaj prewencyjnie byśmy zrobili jakieś odchwaszczanie przesiewne, tak jak wcześniej o tym wspominałem. Także zobaczymy.
Oszukiwania
Trochę nam zostanie nawozu prawdopodobnie. E, to wysiejemy na tej części tam e, najlżejszej ziemi, żeby tam tym bardziej uregulować te P H, czy po prostu, żeby
Wcześniej Ekspertyzy koniecznie zmienić to
e, poprawić tam zasobność. Chociaż w teorii jak jest cięższa ziemia, ten kompleks sorpcyjny jest bogatszy, to może tutaj powinniśmy więcej sypnąć. Zagwozdka.
On zajmuje się tym tematem. W studiu Katarzyna Złotowska-Siuka i Monika Siurczyk. Właśnie ruszyły zdjęcia do serialu.
A dobra, damy na tą tutaj najcięższą ziemię.
Serialu od Lat do lat Anna Hopkinsa.
Dobra, ustawiamy się tutaj między ścieżki. Jedziemy na tą mocną glinę. Yy, też dość szeroko rzuca, także też tam rzuci aż pod granicę, tam gdzie jest zasiana pszenica.
Zwolnić graczy.
Także też tam poprawimy te P H z brzegu.
Szpitale ciągle brakuje leków remdesivir dla pacjentów z COVID dziewiętnaście.
Dobra, tu ujmujemy gazu, włączamy wałeczek. Jest.
Powodu powstania też znaleźć
No dobra, dwanaście na godzinę stabilizujemy i rozsiewamy.
Radio, muzyka, R M F.
Widzimy na nawigacji, gdzie tutaj się nakładają, także jedziemy mniej więcej środkiem skrajnych przejazdów. O, nawóz ładnie leci aż praktycznie na pszenicę, także idealnie. No dobra, tu wyjechaliśmy na tą bardzo lekką ziemię. I coś tam już e, słychać ciszę. Także dobra, niech to wszystko tam się e, z rozsiewacza wysypie i zobaczymy na końcu, ile zostało w tym rozsiewaczu i pokażę wam, e, jak dobre po prostu może być e, wapno granulowane, jak dobrze może się wysiewać. Jeżeli chcielibyście zakupić właśnie takie wapno, także dawajcie znać w komentarzu, czy się po prostu odzywajcie, na miarę do siebie dam. No i możemy też przy okazji troszeczkę pohandlować. Dobra. Tak, zamykamy. Wałeczek wyłączamy.
No także widzicie, praktycznie do zera yy, wapno rozsiane. Wiadomo, tam troszeczkę pyłku się zrobi, ale to dojedziemy do domu, wszystko to opadnie i po prostu gdzieś tam yy, wysypiemy. No dobra, to by było na tyle. To co, trzymajcie się i do następnego. Cześć!